So saying these things, I just can't ignore. Hear the sound of your own voice, yeah, I'm so bored. Don't say anymore. Oh, I'm so bored. Don't say anymore. Watch me stand my ground with confidence I found. Not scared to make a sound. Oh, she would be so proud. All my life, yeah, I heard it before your
Już tylko 4 ekipy zostały w Euro 2024. Wszystko jest możliwe. Zobaczymy, kto przejdzie do wielkiego finału.
Willkommen im Leipzig Stadium. Wir begrüßen die Mannschaft. Kommt die Aufstellung der Niederlande.
Oto półfinał Euro 24.
1. Marco Die Nummer 22. Denzel Dumfries.
Szanowni Państwo, witamy w tym pełnym emocji dniu. Półfinały Euro 2024. To zawsze emocjonujące wydarzenia. Na stadionie czuć wyjątkową atmosferę, pełną skupienia, oczekiwania, ale też buzującą od emocji. Zobaczymy, co ten mecz nam przyniesie. My mamy nadzieję, że będzie czymś niezwykłym, czego sobie i Państwu życzymy. Holandia mierzy się z reprezentacją Turcji.
Tomku, czas przygotować się na ostateczne rozstrzygnięcia Euro 2024. Meczów coraz mniej, a stawka coraz wyższa. Przed nami rywalizacja na etapie medalowym, walka o prawo do zagrania w najważniejszym meczu turnieju, o którym marzy każda reprezentacja od samego początku rywalizacji.
Udane wejście, traci piłkę. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Dobrze teraz zatrzymał strzał. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Oj, co tu się właśnie wydarzyło? Mamy bramkę samobójczą. No nie tak to miało wyglądać.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
No to mamy 1-0. Kadioglu. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Udane teraz zagranie do środka. Jest szansa, uderza! No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz.
Kleine Peter kann jetzt am Eingang von Block 7 abgeholt werden. Ich wiederhole, der kleine Peter möchte von seinen Eltern bitte abgeholt werden.
Malen.
Danke.
Dumfries. No i Xavi Simons. Zanosiło się na gola. Świetna interwencja teraz. Çalhanoğlu. Abdulkerim. Kokczu. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Hakan Çalhanoğlu. Strzał teraz! Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje. Van Dijk. De Vrij. Malen. To był faul. Holandia ma teraz rzut wolny. Malen z piłką. Co wyjdzie z dośrodkowania? Piłka nie trafia do celu. Wychodzi na aut.
Holendrom nie bardzo dziś wychodzi rozgrywanie akcji, ciągle tracą piłkę. Tyle że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
Wróćmy na boisko, bo tu może być ciekawie. Okazja teraz! I piłka ląduje w siatce! No to teraz mogą odetchnąć, uspokoić grę. Prowadzą dwiema bramkami, są teraz bliżej finału.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. W tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Tor für die Niederlande!
No to mamy 2-0.
Die Nummer 10,
Yildiz. I teraz akcja w drugą stronę. Malen. Xavi Simons przy piłce. Może coś być z tego podania. Depay! No i kolejna bramka! Tym golem dopełnia masakry, ale może to jeszcze nie koniec.
Nie było tu forsowania tempa ani prób atakowania na siłę. Drużyna zmusiła rywala do biegania bez piłki i zaburzenia szyków obronnych. Potem pozostała już tylko egzekucja. Doskonała, zespołowa bramka.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Z dużą pewnością to blokował. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Kokczu. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Akaydin. Abdulkerim. Kokczu. Próba odbioru i przerwany atak.
Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Kadioglu holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Zagranie w okolice pola karnego. O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał.
Nicht mehr im Spiel. Die Nummer 19.
Tymczasem dojdzie do zmiany.
Elias.
Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry.
Die Nummer 7. Aktürkoğlu.
Z rożnego w okolice jedenastki. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Strata, a dobrze się ta kontra zapowiadała. Zdecydowane wejście teraz. Może... I co teraz? Uderza na bramkę. Z poświęceniem i skutecznie. Depay. Strzał z daleka! Ależ bomba! Co za bramka! Doskonałe uderzenie!
Tylko spójrzmy na to potężne uderzenie z daleka. Było trochę miejsca, moment nieuwagi rywala, no i proszę.
Mamy już zatem 4-0.
Für die Niederlande. Die Nummer 18.
Faul, gwizdek, wolny. Sędzia nie ma wątpliwości.
Wechsel bei den Niederländern.
Chwila przerwy, będzie zmiana u Holendrów.
Die Nummer 24. Frederik. Neu in der Partie. Die Nummer 16. Vermaat.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Oddała teraz piłkę Holandia. Jest komu podać.
Mogą teraz ruszyć z kontrą. Uderza Depay! Ale bramkarz nie musiał się specjalnie wysilać, by uchronić zespół przed stratą bramki. No i Xavi Simons. I to tyle z tej akcji. Kadioglu. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Memphis Depay. A teraz będzie dobra okazja. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku, może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Zmianę przeprowadzą teraz Holendrzy. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Dobrze obroniony strzał.
Wechsel bei der Türkei.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Bardakci. Neu auf dem Feld die Nummer 2, Shea.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. I nie ma bramki. Ale nie, był spalony. Jeszcze 3 minuty, tyle arbiter doliczył. Frimpong.
Gakpo ma piłkę. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Gwizdek. To Holandię zobaczymy w finale Euro 24. Mecz właśnie się skończył. Teraz już nie powstrzymują radości.
Mamy koniec spotkania i trzeba powiedzieć, że był to jednostronny półfinał. Oglądaliśmy ładny futbol i imponujące zagrania, ale jeśli chodzi o rywalizację, to tylko jedna z tych drużyn wspięła się na odpowiedni poziom.
That is the one.